Księga Psalmów, Psalm czwarty. Kierownikowi chóru na instrumenty strunowe, Psalm Dawidowy. Kiedy Cię wzywam, odpowiedz mi, Boże, co sprawiedliwość mi wymierzasz. Tyś mnie wydźwignął z utrapienia, zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Mężowie, dokąd chwała moja będzie w pogardzie? Czemu kochacie marność i szukacie kłamstwa? Wiedzcie, że Pan mi okazuje cudownie swą łaskę. Pan mnie wysłuchuje, ilekroć Go wzywam. Zadrżyjcie i już nie grzeszcie, rozważcie na swych łożach i zamilknijcie. Złóżcie należne ofiary i miejcie w Panu nadzieję. Wielu powiada, któż nam okaże szczęście? Wznieś ponad nami, o Panie, światłość Twojego oblicza. Wlałeś w moje serce więcej radości niż w czasie obfitego zbioru pszennicy i młodego wina. Gdy się położę, zasypiam spokojnie, bo tylko Ty, Panie, pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie.